Słuchajcie, pierwszy przymrozek w tym roku. Jeszcze nie ma soli, można pojeździć. Ale tak, prędkościomierz do wymiany. Termostat. A propos termostatu, nie kupujcie części zaczynającej się na V, a kończącej na IK. No, ile on wytrzymał? Ja wiem, 3 wycieczki i tyle. I po termostacie silnik nowy, już się nie dogrzewa. Świetnie. Także będzie co w zimę robić. No i cieknie ze szpilek z głowicy. One wchodzą w kanały wodne i trzeba je wkleić, a gościu, co mi silnik składał, tego nie zrobił. Wkleił jedną, bo mu pewnie lała. No, tam później było trochę przykład, ale to będzie materiał o tym, jak wyglądał remont silnika w tym aucie, bo no to można by książkę napisać. A tymczasem co? Nordic Walking. Ekscytujmy się, ale nie zejdzie z asfaltu. <laughs> Ekscytujmy się jeszcze zimowym krajobrazem, w którym można sobie fajnie pojeździć. Póki nie nawalą soli, to no, bez przesady, nic się nie stanie. Idzie jak wściekła. Oby tak dalej. A, no i kolejną stacyjkę mam. No tak. Znalazłem w dużo lepszym stanie, nawet kluczyk ładnie wygląda niż tamtą, co zmieniałem, co wam pokazywałem. No to tyle. Strzała.